ZUS przeżywa prawdziwe oblężenie. Tysiące Polaków już teraz planują przejście na emeryturę właśnie w lipcu i sierpniu 2025 roku. Ale co tak naprawdę kryje się za tym nagłym wzrostem liczby wniosków? Mickiewicz zaprasza do poznania wszystkich szczegółów, które mogą zmienić życie każdego seniora w Polsce. Warto obejrzeć ten materiał w całości, bo jeśli opuścisz część filmu lub przerwiesz oglądanie w połowie, nie zrozumiesz całej prawdy i możesz przegapić kluczowe informacje, które pozwolą Ci maksymalnie skorzystać z przysługujących świadczeń. Dlaczego właśnie teraz tysiące emerytów szturmuje ZUS? Odpowiedź jest prosta, ale niezwykle ważna. To wynik wyjątkowej waloryzacji składek, która w 2025 roku osiągnęła aż 14,41%. Co to oznacza dla przyszłych emerytów? Przede wszystkim podwyżkę świadczeń sięgającą nawet kilkuset złotych miesięcznie. Czy wiesz, że jeśli złożysz wniosek o emeryturę zaraz po tej waloryzacji, twoja emerytura może być wyższa nawet o 500 złotych? To realna szansa na lepsze życie na zasłużonej emeryturze. Ale to nie wszystko. Lipiec i sierpień to także miesiące, w których nowi emeryci mogą liczyć na dodatkową, tak zwaną 14. emeryturę. Ta jednorazowa wypłata wyniesie prawie 1900 zł brutto i jest przeznaczona dla osób, które mają prawo do emerytury na koniec sierpnia. Czy zdajesz sobie sprawę, jak wielką różnicę może to zrobić w Twoim budżecie? Jednak uwaga, tylko składając wniosek właśnie teraz, możesz z niej skorzystać. Mickiewicz ostrzega, że pominięcie tego terminu oznacza utratę tej wyjątkowej szansy. Zastanawiasz się, czy przejść na emeryturę w lipcu lub sierpniu, czy może lepiej poczekać do końca roku? To pytanie zadaje sobie wielu seniorów. W grudniu i na początku przyszłego roku również będzie okazja do zwiększenia świadczeń dzięki kolejnej waloryzacji i wypłacie tzw. trzynastki, dodatku, który trafia do wszystkich emerytów. Jednak to, czy lepiej zaczekać, czy skorzystać z obecnej sytuacji, zależy od indywidualnej sytuacji każdego z nas. Mickiewicz podpowie, jak to wyliczyć i na co zwrócić uwagę, by podjąć najlepszą decyzję. Ważne jest, aby nie odkładać decyzji na później, bo raz przyznana emerytura nie podlega ponownemu przeliczeniu z uwzględnieniem kolejnych waloryzacji. Czy wiesz, że złożenie wniosku tuż po waloryzacji to najlepszy sposób, by zabezpieczyć wyższą podstawę świadczenia na przyszłość? Mickiewicz wyjaśnia, że takie decyzje mogą odmienić codzienne życie, podnosząc standard życia na emeryturze. Na koniec pamiętaj, aby dobrze zaplanować moment przejścia na emeryturę i nie stracić żadnych korzyści, konieczne jest obejrzenie całego filmu do końca. Jeśli przerwiesz w połowie, możesz nie zrozumieć wszystkich niuansów i przegapić ważne wskazówki, które przygotował Mickiewicz specjalnie dla Ciebie. Tylko pełne zrozumienie tematu pozwoli Ci wybrać najlepszy moment i zmaksymalizować zyski z emerytury. Nie czekaj, sprawdź wszystkie szczegóły już teraz, bo ZUS naprawdę jest oblężony, a liczba wniosków rośnie z dnia na dzień.
Czy jesteś gotowy, aby podjąć decyzję, która zmieni Twoje życie? Mickiewicz zaprasza do oglądania dalej, dowiesz się, jak skorzystać z tej wyjątkowej sytuacji i jakie konkretne kroki podjąć, aby Twoja emerytura była najwyższa. Zakładając, że już wiesz, dlaczego lipiec i sierpień 2025 roku to kluczowe miesiące dla wszystkich, którzy planują przejść na emeryturę, warto dokładniej przyjrzeć się, co kryje się za tym masowym ruchem i jakie korzyści możesz dzięki temu zyskać. To, co dzieje się w ZUS, nie jest przypadkiem, to efekt przemyślanej polityki waloryzacji, która ma na celu nie tylko ochronę wartości Twoich zgromadzonych składek, ale również poprawę sytuacji finansowej seniorów, zwłaszcza w dobie rosnącej inflacji i podwyżek cen. Roczna waloryzacja, o której słyszałeś już zapewne wiele razy, w 2025 roku wyniosła aż 14,41%. Taki wzrost jest jednym z najwyższych w ostatnich latach i przekłada się na realne podniesienie kapitału zgromadzonego na Twoim koncie emerytalnym. Oznacza to, że nawet jeśli Twój kapitał wynosi 400 tysięcy złotych, po waloryzacji wzrośnie on o ponad 57 tysięcy złotych. Brzmi imponująco, prawda? Ten wzrost kapitału bezpośrednio wpływa na wysokość Twojej przyszłej emerytury. W praktyce może to oznaczać wyższą wypłatę świadczenia nawet o 200 do 500 zł brutto miesięcznie. Dla wielu seniorów decyzja o momencie składania wniosku o emeryturę jest jednym z najważniejszych wyborów w życiu. Czy warto poczekać do końca roku i liczyć na dodatkową waloryzację oraz trzynastkę? A może lepiej skorzystać z obecnej, wysokiej waloryzacji i czternastki? W tym materiale postaram się rozwiać Twoje wątpliwości i przedstawić, na co zwrócić uwagę, by podjąć decyzję, która przyniesie Ci najwięcej korzyści finansowych. Musisz wiedzieć, że emerytura raz przyznana nie podlega ponownemu przeliczeniu po kolejnych waloryzacjach. To oznacza, że jeśli złożysz wniosek przed waloryzacją, nie zostanie ona wzięta pod uwagę przy ustalaniu wysokości Twojego świadczenia. Dlatego tak ważne jest, aby złożyć wniosek dopiero po jej zakończeniu, czyli po czerwcu 2025 roku. To właśnie wtedy kwoty emerytur będą wyższe, a Ty możesz uzyskać wyższą podstawę do obliczenia świadczenia. Co ciekawe, lipiec i sierpień to miesiące, w których ZUS od lat notuje największą liczbę składanych wniosków o emeryturę. W 2024 roku w lipcu złożono aż 17,8% wszystkich wniosków, a w sierpniu kolejne 10,9%. Ten trend utrzymuje się również w 2025 roku, co oznacza, że wiele osób zdaje sobie sprawę z korzyści płynących z wyboru właśnie tych miesięcy. Co więcej, oprócz wyższych emerytur, osoby, które zdecydują się przejść na świadczenie w sierpniu 2025 roku, mają szansę na dodatkową, tak zwaną czternastkę. Ta dodatkowa emerytura to jednorazowa wypłata, która w 2025 roku wyniesie około 1879 zł brutto. To ważne wsparcie finansowe dla seniorów, którzy mają prawo do emerytury na dzień 31 sierpnia 2025 roku. Warto podkreślić, że pełna kwota czternastki przysługuje osobom, których miesięczne świadczenie nie przekracza 2900 zł brutto. Dla tych, którzy otrzymują wyższe emerytury, kwota jest odpowiednio obniżana, działa zasada złotówka za złotówkę.
Zastanawiasz się pewnie, co zrobić, jeśli nie złożysz wniosku w tym właśnie okresie. Niestety, tracisz wtedy prawo do tej dodatkowej wypłaty. Dlatego właśnie Mickiewicz podkreśla, jak ważne jest, aby dobrze zaplanować moment przejścia na emeryturę. Nie chodzi tylko o wysokość miesięcznych świadczeń, ale także o skorzystanie z jednorazowych dodatków, które mogą znacząco podnieść Twój budżet. Jeśli chodzi o osoby, które rozważają przejście na emeryturę później, na przykład pod koniec roku lub na początku 2026 roku, również czekają pewne korzyści. Rząd planuje kolejną waloryzację świadczeń na poziomie około 4,9%, co oznacza, że osoby, które przejdą na emeryturę w grudniu 2025 roku lub w pierwszych miesiącach 2026 roku, mogą liczyć na podwyżkę około 49 zł na każdy 1000 zł emerytury. Do tego dojdzie także tak zwany trzynastka, dodatek wypłacany wszystkim emerytom, niezależnie od wysokości świadczenia. Jednak, czy opłaca się czekać na te korzyści, czy lepiej skorzystać z wysokiej waloryzacji i czternastki już teraz? To indywidualna decyzja, która powinna być oparta na dokładnej analizie Twojej sytuacji finansowej i zdrowotnej. Mickiewicz zachęca, aby nie podejmować decyzji pochopnie i korzystać z dostępnych narzędzi, takich jak kalkulatory emerytalne dostępne na platformie usług elektronicznych ZUS czy w aplikacji MZUS. Dzięki nim możesz samodzielnie sprawdzić, jak zmieni się wysokość Twojej emerytury w zależności od terminu przejścia na świadczenie. Warto również wspomnieć o emeryturze częściowej, która może być opcją dla osób, które nie chcą lub nie mogą całkowicie odejść z pracy. Emerytura częściowa pozwala na uzyskanie 50% świadczenia przy jednoczesnym kontynuowaniu aktywności zawodowej. To rozwiązanie, które daje większą elastyczność, ale wymaga spełnienia odpowiednich warunków dotyczących stażu pracy. Mickiewicz podkreśla, że choć emerytura częściowa nie jest dostępna dla wszystkich, dla wielu osób może być korzystnym etapem przejścia na pełną emeryturę. Pamiętaj, że oprócz podstawowej emerytury, ZUS oferuje również różne dodatki i wsparcie socjalne dla seniorów. Jednym z nich jest tzw. 500U dla seniorów, czyli specjalny dodatek wypłacany osobom spełniającym określone kryteria dochodowe. Warto śledzić aktualne informacje i zmiany w przepisach, ponieważ prawo emerytalne często się zmienia, a nowe rozwiązania mogą przynieść dodatkowe korzyści. Nie można też zapominać o świadczeniach pomostowych oraz przedemerytalnych, które są przeznaczone dla osób wykonujących prace szczególnie uciążliwe lub tracących zatrudnienie przed osiągnięciem wieku emerytalnego. Te formy wsparcia często są pomijane w codziennych rozmowach, ale dla wielu seniorów są niezwykle ważne i mogą zapewnić stabilność finansową w trudnym okresie przejścia. Podsumowując, lipiec i sierpień 2025 roku to wyjątkowy czas, który może znacząco poprawić Twoją sytuację finansową na emeryturze. Dzięki wysokiej waloryzacji, dodatkowym świadczeniom i odpowiedniemu zaplanowaniu momentu składania wniosku, masz szansę na wyższą emeryturę i dodatkowe pieniądze, które mogą poprawić komfort życia. Mickiewicz apeluje, aby nie odkładać decyzji na później i skorzystać z dostępnych narzędzi, które pomogą Ci wyliczyć najlepszy moment przejścia na emeryturę. Pamiętaj, że każda decyzja ma swoje konsekwencje i dobrze jest poznać wszystkie szczegóły, zanim podpiszesz dokumenty.
Dlatego zachęcam Cię do obejrzenia całego materiału, bo tylko pełne zrozumienie tematu pozwoli Ci maksymalnie wykorzystać nadchodzące zmiany i zapewnić sobie spokojną, godną emeryturę. Nie przerywaj oglądania w połowie, tylko wtedy poznasz wszystkie ważne szczegóły i unikniesz błędów, które mogą Cię kosztować sporo pieniędzy.